Witam w programie Prezydent Katowic 2014. Moim dzisiejszym gościem jest Marcin Krupa, kandydat Komitetu Forum Samorządowe i Piotr Uszok, obecny wiceprezydent Katowic.
Tak, bardzo serdecznie witam pana redaktora, witam szanownych studentów.
Panie Marcinie, czy czuje się pan naturalnym spadkobiercą Piotra Uszoka?
Naturalnym spadkobiercą. Powiem szczerze, że przez pewien okres czasu, a to jest 8 lat, czyli mniej więcej połowa pełnienia urzędu prezydenta pana prezydenta Piotra Uszoka, funkcjonowałem czynnie w życiu samorządu naszego miejskiego. Od 2006 roku do 2010 byłem radnym Rady Miasta, odpowiedzialnym, co ciekawe, za Komisję Budżetu, Komisję Skarbu, wtedy ona taką nazwę nosiła, czyli za podział pieniędzy przeznaczonych na różne realizacje w naszym mieście. Po tych 4 latach ubiegałem się ponownie o mandat radnego, ten mandat uzyskałem, ale nie objąłem mandatu, ponieważ została mi zaproponowana funkcja wiceprezydenta, już takiego, powiedzmy, bezpośredniego kontaktu w współzarządzaniu miastem Katowice. Skorzystałem z tej propozycji, no i jestem do dnia dzisiejszego wiceprezydentem. Tak więc gdzieś w tyle głowy cały czas był ten okres czasu, w którym gdzieś no, te kolejne szczeble, które były w samorządzie pokonywane, sprawowały to, że zdawałem sobie sprawę, że kiedyś przyjdzie taki czas, w którym będzie możliwość czy konieczność niejednokrotnie objęcia fotela, znaczy starania się o objęcie fotela prezydenta naszego miasta.
Właśnie, że kilka tygodni temu na zlecenie waszego komitetu przeprowadzono badanie, w którym wynikło, że aż 40% mieszkańców nie wie, że Piotr Uszok zrezygnował, że nie będzie ubiegał się o ponowną prezydenturę. Proszę powiedzieć, nie obawia się pan czegoś takiego, że kiedy ten nieświadomy wyborca wejdzie do lokalu, dostanie kartę do głosowania i będzie tam widniało Uszok, tyle że będzie to kandydat Ruchu Autonomii Śląska, że automatycznie zaznaczy przy nim krzyżyk?
Ja zawsze się śmieję, że niejednokrotnie nazwiska czynią cuda. Taki problem już był w roku 2002, kiedy był również kandydat o nazwisku Uszok.
Nigdy nie pokazał swojej twarzy, nikt nie wiedział, kto to jest, ale swoje zrobił, bo czwarty wynik wtedy w wyborach uzyskał. Natomiast uważam, że tu absolutnie nie można ograniczać tej swobody i demokracji, która w naszym państwie funkcjonuje, dzięki Bogu.
Oczywiście, oczywiście.
Każdy, kto ma tak zwane bierne prawo wyborcze, może kandydować i ten, kto ma czynne, może oddać głos na kandydata, którego uważa za najlepszego. Więc no, nie przejmowałbym się tutaj za bardzo Aleksandrem Uszokiem. Staram się dotrzeć do jak największej grupy mieszkańców, wytłumaczyć, o co chodzi. Często oczywiście mam pytanie, to pan jest tym kuzynem? Nie, ja nie jestem kuzynem, jestem obecnym wiceprezydentem, któremu pan prezydent Piotr Uszok dał pełne poparcie. Tak więc trudno tutaj mówić o tym, czy Aleksander Uszok to jest zagrożenie, czy Aleksander Uszok może, mówiąc bardzo młodzieżowo, namieszać w tych wyborach. Ma takie prawo do kandydowania i absolutnie byłbym ostatni, żeby mu je ograniczyć.
Oczywiście, ale chodziło mi o pana takie prywatne obawy, czy rzeczywiście może być.
Nie obawiam się. Wierzę w mieszkańców. Ma wygrać najlepszy i przyjmę każdy wynik tych wyborów jako wola mieszkańców. Tak więc to absolutnie tutaj naprawdę nie ma znaczenia. Oczywiście chciałbym być tym pierwszym, chciałbym być prezydentem miasta. Mam jakąś wiedzę, mam jakieś założenia i myśli do tego, żeby dalej prowadzić to miasto, ale oczywiście tu trzeba mieć pełen szacunek dla wyborców.
Kogo najbardziej pan się obawia w tych wyborach? Bo 4 lata temu to Arkadiusz Godlewski gonił Piotra Uszoka, uzyskał wynik 34%. Czy on jest najgroźniejszym zawodnikiem w tych zawodach?
Ja przypuszczam, że po decyzji pana Piotra Uszoka to te szanse się wszystkim bardzo mocno wyrównały. To teraz właśnie sposób prowadzenia ewentualnie kampanii wyborczej, umiejętność trafiania do wyborców, to ma teraz znaczący wpływ. Oczywiście jestem w tej niekomfortowej sytuacji, że jestem w imadle dwóch ważnych partii w naszym kraju, tak? Bo z jednej strony mamy Platformę Obywatelską, z drugiej strony my mamy Prawo i Sprawiedliwość. Tak więc to są najwięksi gracze w Polsce i również myślę w samorządach. I tutaj takiemu niepartyjnemu kandydatowi jest znacznie trudniej ubiegać się o głosy, bo nie ma tego całego mechanizmu partyjnego. Ale absolutnie się nie obawiam i twierdzę, no to jest moje zdanie osobiste, że Zawsze będę mówił, że to albo kandydat Platformy, albo kandydat PiSu będzie zagrożeniem, bez względu na to, kto tam będzie.
Gdyby objął pan prezydenturę, jakie byłyby pierwsze pana decyzje?
<laughs> Pierwsze decyzje. Ja startując do wyborów podjąłem taką decyzję, że nie będę realizował, czy nie będę tworzył tak zwanego programu wyborczego, który będę pokazywał mieszkańcom, tylko stworzyłem 10 punktów w formie umowy z mieszkańcami. Przedstawiłem te 10 punktów, one są podzielone na trzy różne sfery naszego życia, bo jest i sfera społeczna, jest sfera gospodarcza, jest sfera inwestycyjna. I te punkty uważam za konieczne do zrealizowania. I trzeba po prostu siąść zaraz po wyborach, jeżeli będzie mi dane kierować tym miastem i realizować punkt po punkcie. Oczywiście nie punkt po punkcie w sensie takim, że będziemy czekali, aż jeden się zrealizuje następny, bo nie będziemy w stanie czasowo tego zrealizować, bo te 10 punktów jest o równej wartości i równej konieczności realizacji. Jest cały zespół ludzi w urzędzie. Moją przewagą, myślę, jest to, że ja nie będę się musiał dopasowywać do krzesła, mówiąc w przenośni oczywiście, fotela prezydenta, tylko ja już wiem, z kim będę pracował i w jaki sposób będę pracował, bo tych ludzi znam po prostu i wiem, jaki to jest duży potencjał i jakie mamy możliwości jeszcze w mieście, które należy uwolnić.
No właśnie, jeżeli chodzi o te 10 punktów, jednym z punktów jest budowa trzech krytych basenów 25-metrowych. Proszę powiedzieć, bo kiedyś były plany budowy w okolicach Parku Kościuszki, wielkiego akwaparku. Rozumiem, że jest to alternatywa wobec tej inwestycji i rozumiem, że te kryte baseny byłyby realizowane w dzielnicach.
Mhm. Już mówię, o co chodzi. Ja nigdy nie byłem do końca zwolennikiem akwaparków. Miałem taką okazję korzystać już w latach 80. z tego typu obiektów, nie u nas w kraju, ale poza granicami naszego kraju. Wiem, jak to funkcjonuje i jakie losy w późniejszym czasie te obiekty miały. I uważam, że absolutnie należy odejść od budowy akwaparku. Akwapark jest drogą, bardzo drogą inwestycją. Nawet jeżeli byśmy ją realizowali w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego, to przy tych warunkach, które partner prywatny daje czy wnioskuje, żeby miasto objęło, to te warunki są nie do przyjęcia przez miasto, za duże ryzyko. Na akwapark, jak chce pójść rodzina, to 100 zł trzeba wydać. Te 100 zł to jest tylko godzina kąpieli, zaznaczam kąpieli, a nie pływania, a nie czynnej rekreacji.
Natomiast 25-metrowe baseny, ale też ze strefą mini spa, czyli myślę tutaj o saunach, dwóch, suchej i mokrej tak zwanej, myślę o jacuzzi, myślę o brodziku dla najmniejszych dzieci oraz myślę o kwestii jakiejś zjeżdżalni czy atrakcji dla najmniejszych.
A te baseny całkowicie z budżetu miasta, czy też w ramach partnerstwa?
Z budżetu miasta. Z budżetu miasta z ewentualną możliwością pozyskania środków zewnętrznych, ale tutaj musimy aplikować niestety do, znaczy niestety, stety, ale aplikować do ministerstw odpowiednich odpowiedzialnych za tego typu realizację. Czyli trzy baseny w trzech częściach miasta, południe, centrum i północ naszego miasta. 25-metrowy basen pływacki, strefa mini spa i brodzik dla najmniejszych.
Budowa Centrum Nauki w Katowicach to kolejna inwestycja, którą Pan zawiera w tych 10 punktach. Czy to nie jest tak, że zaczynamy budować wielkie gmachy, które później nie będą mogły się utrzymać?
Absolutnie nie. Skąd wziął się ten punkt budowa Centrum Nauki w Katowicach? Wiele się mówi o podnoszeniu prestiżu naszego miasta. Tego typu obiekty właśnie sprawiają, że miasto jest postrzegane w nieco innych formie, w nieco innych kształtach. To już pokazał NOSP, który już funkcjonuje, gdzie zainteresowanie jest z całej Europy możliwością przyjechania tutaj i uczestniczenia w koncercie, posłuchania rzeczywiście akustyki, która jest jedna z najlepszych na świecie. A Centrum Nauki to jest kolejny obiekt, który dopełnia jak gdyby kwestię właśnie tego prestiżu, czy podnosi prestiż. A skąd to wiem? W 2011 roku byłem jednym z członków założycieli Stowarzyszenia na Rzecz Budowy Centrum Nauki Skłodowska-Curie, Towarzystwo na Rzecz Budowy Centrum Nauki w Katowicach. I myśmy do naszego stowarzyszenia, czy współzakładaliśmy stowarzyszenie z całym gronem znanych profesorów z naszego właśnie środowiska, z naszego miasta, ale nie tylko z naszego miasta. Większość rektorów weszło do tego grona, bądź prorektorów. Tak więc mieliśmy bardzo duży i mamy bardzo duży potencjał do tego, aby o taką realizację powalczyć. Mało tego, udaliśmy się również z wizytą do Centrum Nauki Kopernik. I tam z panem dyrektorem dość długo żeśmy rozmawiali o różnych kwestiach realizacji tego typu obiektu i on jedno powiedział. Pamiętajcie, że to nie tylko jest posiadanie obiektu i popularyzacja nauki, ale przede wszystkim, powiedział, to jest prestiż dla regionu, prestiż dla miasta. Ja uważam, że takie Centrum Nauki, pełnowymiarowe, jak ja to nazywam, używając powiedzmy języka sportowego, czyli wzorowane na tym, które jest w Warszawie i w świecie, które funkcjonują, Powinno powstać tutaj w Katowicach bądź na Śląsku, bo bardziej myślę o regionie, bardziej myślę o Ślązakach. Nam się to po prostu należy. A Katowice o tyle są dobre, że w Katowicach mamy jednak skupioną największą ilość uczelni wyższych. To jest przecież Uniwersytet Śląski jako ten przodujący tych, ale mamy Uniwersytet Ekonomiczny, mamy część Politechniki Śląskiej, mamy Akademię Muzyczną, Akademię Sztuk Pięknych, mamy Uczelnię Sportową AWF Katowice. Tak więc wiele tych państwowych uczelni funkcjonuje u nas w mieście, co daje ogromny potencjał do rozwoju tego typu działalności.
Teraz pozwolę sobie zahaczyć, myślę, że też o kwestię uczelni, bo z uczelnią są związani niewątpliwie studenci, a później absolwenci tych uczelni. W jednym z punktów mówi Pan o budowaniu mieszkań komunalnych. Czy to miałaby być recepta na rozwiązanie problemu wyludniania się miasta?
To jest jedna z recept. Ja mówię o mieszkaniach czynszowych, czyli mieszkań takich, które będą dostępne dla szczególnie młodych ludzi, dla młodych małżeństw, dla tych, którzy chcą tutaj w naszym mieście pozostać, którzy chcą w naszym mieście wiązać swoją, czy z naszym miastem wiązać swoją przyszłość. Stąd czynszowe, ponieważ nie chciałbym, żeby młody człowiek od razu był związany w sposób taki dość no, konkretny. Myślę tu o kredytach, z kwestią i koniecznością zakupu mieszkania bądź no, jakichkolwiek miejsca do życia. Uważam, że na początek bardzo dobrym rozwiązaniem są mieszkania czynszowe, w których mieszkamy, za które płacimy, ale płacimy taką stawkę, żeby było stać na to, żeby na tego typu mieszkanie. I to jest jeden z elementów zatrzymania w Katowicach młodych. Kolejnym to oczywiście dalszy rozwój powstawania miejsc pracy. Bardzo długą drogę odbyliśmy od momentu, kiedy powstała moda na branżę IT BPO w naszym mieście. Bardzo długą drogę odbyliśmy między innymi z firmami, ale i również z uczelniami wyższymi, czyli zarówno z Uniwersytetem Śląskim, Uniwersytetem Ekonomicznym, gdzie staraliśmy się znaleźć wspólną drogę zarówno w kierunkach kształcenia przyszłych pracowników tych firm, ale i również jakby w zrozumieniu problemu, że uczelnia, miasto to nie wszystko. Uczelnia, miasto, rynek pracy to są dopiero te elementy, które dają pewność, plus oczywiście miejsce do zamieszkania.
Każdemu nam jest potrzebna pewna stabilizacja. Tą stabilizację mam wtedy, kiedy mam gdzie mieszkać, kiedy mam pracę, tak? I to są najważniejsze rzeczy w życiu i oczywiście jak jest do tego rozrywka szeroko zrozumiana, czyli albo miejsca rekreacji, albo miejsca, gdzie możemy czynnie uprawiać sport, albo miejsca, gdzie możemy spokojnie pójść na kawę albo na piwo i nauczyć się wreszcie kulturalnego picia piwa takiego, jak jest na całym świecie. To się już wszystko dzieje. Tak więc temu trzeba poświęcić jeszcze więcej energii troszkę i doprowadzić do takiej sytuacji, że naprawdę Katowice będą super, super modne.
Czyli oprócz tego, że trzeba mieszkać, trzeba pracować, też trzeba jakoś umieć dojechać do tej pracy.
Mhm.
Czyli teraz kwestia tych nieszczęsnych już centrów przesiadkowych, czy park and ride, punktów park and ride.
Tak.
Proszę powiedzieć, bo te inwestycje trochę się odkładają w czasie.
Mhm.
Już kilka lat temu padały takie wizje, takie idee.
Tak jest.
Czy w końcu jest szansa na realizację tego?
Rzeczywiście. I to poprawa transportu też jest jednym z moich punktów. Budowa park and ride. Ale to się już dzieje. To się już dzieje, tak więc tu nie ma rzucania słów na wiatr, ani nie można mówić, że jak zostanę, to zrealizuję. Nie, to się już dzieje. To jest wpisane zintegrowane inwestycje terytorialne jako zadania dotyczące węzłów przesiadkowych dla nie tylko naszej gminy Katowice, ale i gmin ościennych, które wchodzą również w ten projekt. I tego typu realizacje będą już tworzone. Do połowy przyszłego roku muszą być już projekty budowlane i pozyskamy środki unijne bezkonkursowo, tak jak mówię, w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych, tak zwanych ZIT-ów. No i jedziemy z koksem, realizujemy. Zawodzie, Brynów i to są dwa podstawowe, trzeci autobusy dalekobieżne i transport nasz lokalny, plac przy ulicy Sądowej. I to są te realizacje, które są najważniejsze. Oczywiście do tego jeszcze dochodzi dworzec przesiadkowy w Ligocie pomiędzy koleją i transportem publicznym autobusowym i parking dla samochodów indywidualnych.
W jednym z punktów również pan wyróżnia kwestię budżetu obywatelskiego, w którym mówi pan o kwocie 20 milionów złotych.
Obywatelskiego. Mhm. Tak.
Czy będzie w ogóle, czy mieszkańcy będą uświadomieni tą wielką skalą, na co wydać te pieniądze?
Ja myślę, że tak. To jest trend ogólnoświatowy. Budżety obywatelskie, partycypacyjne są trendem ogólnoświatowym. To się narodziło na Zachodzie, narodziło się na świecie i pomalutku się rozlewa po tym świecie. I cieszę się, że coś takiego Zafunkcjonowało, choć na początku byłem przeciwny, tak? Patrzę stricte na demokrację i mówię, skoro są osoby wybierane w demokratycznych wyborach, no to trzeba im powierzyć mandat zaufania i niech realizują to, co uważają. Otóż nie. Często i gęsto my jako zarządzający mylimy się, uważamy, że coś jest lepsze dla dzielnicy czy dla mieszkańców danej dzielnicy, a wcale tak nie jest. Stąd budżet partycypacyjny, który wciąga mieszkańców w współzarządzanie miastem. I to jest istotna rzecz. Jeżeli mamy pewną odpowiedzialność za to, że realizujemy, nie wiem, kawałek chodnika, tak, że realizujemy jakiś skwer u siebie w dzielnicy, no to raz, że to dodaje troszkę więcej radości, zadowolenia mieszkańców, to, że czynnie to z ich wniosku, z ich starań była możliwość realizacji konkretnej inwestycji, a nie, że ktoś z góry powiedział, że to będzie realizowane. Budżet partycypacyjny bardziej działa w taki sposób, że my jako mieszkańcy zgłaszamy nasze potrzeby, które uważamy, że powinny być w pierwszej kolejności wykonane. I to niejako przyspiesza proces inwestycyjny, bo to, że jest wiele rzeczy do zrobienia, to wszyscy wiemy, tak? I to miasto nigdy nie jest zamknięte i to nie jest proces inwestycyjny, nie jest procesem zamkniętym. Zawsze coś jest do zrobienia, zawsze coś jest nowego do zrealizowania, a kolejność tego decyduje, a tutaj przy budżecie obywatelskim o kolejności mogą decydować mieszkańcy. I super już byłem przekonany w 100% do budżetu obywatelskiego, kiedy zobaczyłem wyniki głosowania w obecnym budżecie na 2015. Ponad 11 tysięcy osób zagłosowało, wybierając 83 projekty do realizacji. 360 wniosków, które wpłynęły z zadaniami do realizacji. Oczywiście tam proces weryfikacji był, część z nich odpadło w tym podziale merytorycznym, ale to świadczy o tym, że jednak chce nam się coś wymyślić, chce nam się coś zgłosić i chcemy pójść do urny i zagłosować. Tam głosowanie nie było takie proste, jak przy wyborach samorządowych skreślamy tam jakąś osobę i albo będzie, albo nie będzie. Tam trzeba było przeczytać, trzeba było skreślić tą inwestycję, którą chcieliśmy, aby wygrała, ale i również podać swoje dane osobowe, tak? I co nie zawsze mamy na to czas i chęć, żeby o tym informować osoby trzecie. To się stało. Jest i cieszę się, że tak mieszkańcy Katowic odpowiedzieli na tego typu możliwość.
W ostatnim czasie gościliśmy wielką imprezę w Katowicach, Mistrzostwa Świata w siatkówce. Pojawiło się wiele głosów przede wszystkim w środowisku sportowym.
że może postawić właśnie na rozwój siatki w Katowicach. Czy według pana byłaby możliwość na przykład stworzenia klubu siatkarskiego w Katowicach?
Mamy wiele różnych dyscyplin sportowych, które się domagają równego traktowania. Jest piłka nożna, jest siatkówka, zbliżają się Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej. Też powstaje moda na piłkę ręczną w naszych szkołach. Są szachy, tak? Też mamy arcymistrzów szachowych w naszych klubach katowickich. Tak więc tych dyscyplin sportu jest bardzo, bardzo dużo. Oczywiście nie da się wszystkich prowadzić w taki sposób, żeby miasto prowadziło te kluby i żeby one były na najwyższym poziomie, ale trzeba oczywiście wspomagać te dyscypliny sportu, które chcą nasi katowiczanie uprawiać i pomagać im umożliwiać tą realizację.
I pytanie, które zadaję każdemu kandydatowi z uwagi na miejsce, w którym się znajdujemy. Co chciałby pan zrobić dla środowiska akademickiego, dla Uniwersytetu Śląskiego?
To się już dzieje. Cały czas współpracuję z Uniwersytetem Śląskim, ale nie tylko, z wszystkimi uczelniami. Ja wywodzę się w ogóle z kręgu akademickiego, bo jestem nauczycielem akademickim na etacie adiunkta, wprawdzie teraz urlopowanym, na Politechnice Śląskiej, na Wydziale Transportu w Katowicach, tu można powiedzieć za miedzą. To więc kontakt z młodzieżą, z młodymi ludźmi wchodzącymi w tą dorosłość bardzo mocno i bardzo silnie mam od wielu, wielu lat i bardzo sobie to cenię. Tak więc bardzo mi to środowisko leży na sercu, ale to, co się już dzieje, to trzeba dalej kontynuować, bo mówię też również o tym budynku, który został przy pomocy również miasta zrealizowany, bo i grunt, i wkład finansowy w realizację był. To samo się dzieje na wszystkich uczelniach w naszym mieście. Każda uczelnia przez miasto jest w jakiś sposób miasto wykazuje pomoc tym uczelniom. Od naszych wspaniałych szkół artystycznych wyższych po nawet i prywatne szkoły, które oferują ciekawe kierunki studiów. To oczywiście trzeba dalej pielęgnować i prowadzić. Jesteśmy miastem akademickim, ale nie do końca zauważalnym w naszym kraju i to absolutnie trzeba podnieść. Kilkadziesiąt tysięcy studentów w samych Katowicach. No coś wspaniałego. Jakby tak każdy, kto kończy, został w Katowicach, było super.
Bardzo dziękuję panu za tą rozmowę, za przyjęcie zaproszenia. Moim dzisiejszym gościem był pan Marcin Krupa z Komitetu Wyborczego Forum Samorządowe i Piotr Uszok. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Państwu.
Dziękuję.